Witam serdecznie. Ja jestem Nythyx i zapraszam Cię na film poświęcony EVE Online. Dzisiaj pomówimy sobie o Pochven, czyli o regionie, który najprawdopodobniej jest najbardziej niebezpiecznym miejscem w grze. Sam region to tylko 27 systemów, ale cechuje je bardzo wysoka aktywność. Mówimy tutaj o 2 do nawet 3000 skoków per system na dobę, co wprost wskazuje, że możemy spodziewać się absolutnie wszystkiego. Ludzie tutaj realizują content PvE, PvP, kopanie czy eksplorację. Możemy tutaj spotkać pojedyncze osoby szukające PvP, ale również gangi po 10-15 osób, czy nawet całe floty, które liczą sobie 60 czy 80 pilotów. Lata tu się głównie na konwencjonalnych flotach, bo nie da się ani wprowadzić, ani zbudować nowych kapitali. Ale powiem szczerze, nikomu to nie przeszkadza. Tylko w tym tygodniu strzelało się tutaj około 2000 pilotów. I to nie byle jakich, bo mówimy o absolutnym top, jeżeli chodzi o nullsec. Guni, Fraci czy Horda. Praktycznie wszystkie sojusze z Nullseka są tutaj spotykane. My też cały czas próbujemy wyrwać jakiś tam kawałek tortu dla siebie. Jesteśmy w tej chwili na 5. miejscu, a sojusz, w którym się znajdujemy, na trzecim, więc myślę całkiem nieźle. Tylko konwencjonalne floty, ale to wcale nie znaczy, że ludzie, którzy latają po Pochven, latają czymś gorszym czy słabiej zafitowanym. Tylko w maju mamy zestrzelonych statków na 2516 miliardów. I to tak naprawdę ustawia ten region na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o regiony nulsekowe. No i w tym momencie trzeba by sobie zadać pytanie, dlaczego tak to wygląda. No po pierwsze, Pochven jest regionem NPC, czyli nie można sobie tutaj przylecieć, wbić flagi i powiedzieć, od dzisiaj ten region jest mój. Nie można tutaj postawić już cytadel, nie można postawić posów, a to, co tutaj funkcjonuje w tym momencie, no to są pozostałości tego, co było stworzone jeszcze przed Pochven. No i prawdopodobnie też za chwilę przestanie istnieć, bo ludzie cały czas starają się to zestrzelić. Skoro nie da się przejąć tego regionu, to po co ci ludzie tutaj przylatują? Już odpowiadam. Po pieniądze. Ta czwarta pozycja to w głównej mierze wypłata za obserwatory Flashpoint, czyli główną anomalię w całym Pochven. Ludzie latają po 15-20 marut, czy haców, czy jakichkolwiek innych frakcyjnych statków i całą dobę dosłownie drukują pieniądze na potęgę. A są jeszcze rzeczy, których nie widać na tym wykresie, a konkretnie modułów oficerskich, które dropią na World Arcu, czyli prawdopodobnie najtrudniejszej anomalii w grze. Nie znajdziecie zbyt dużo informacji w internecie na temat tego, w jaki sposób zrobić tę anomalię. Powiem tylko tyle, że można to zrobić w kilkadziesiąt osób albo w kilka, kilkanaście naprawdę dobrze zorganizowanych pilotów. I tak jak w każdym starym, dobrym MMO, trzeba mieć oczy w koło głowy. Dosłownie w każdej chwili może ktoś ci wskoczyć na plecy i wyjaśnić twoją flotę. I tak, ta walka toczy się tutaj cały tydzień, całą dobę, non-stop. Ale też trzeba powiedzieć, że nie tylko PvP i PvE jest najważniejsze w tym regionie. Ludzie tutaj przylatują również po skały, bo są najdroższe w całej grze.
Pojawia się Mercoxit, Bezencin, Rakowen, Talasonit. Są to skały, które można spotkać w każdym systemie w Pochven, ale ich największe pokłady są w systemach home'owych. Te paski są wartości około 10-11 miliardów. I co ważne, w momencie kiedy wykopiesz ostatnią skałkę, od razu respi się nowy, całkiem świeży pasek do wykopania. I w tym momencie powinno się w twojej głowie pojawić pytanie, wszystko w porządku, ale jak tam wlecieć? Już spieszę z odpowiedzią. Można to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, wormhole. Wystarczy poskanować trochę w koło GT, powiedzmy plus minus 5 jumpów i tak naprawdę znajdziesz jakieś dobre połączenie. Po drugie, filamenty. No tutaj mamy filamenty border, home, internal. Mamy też filamenty odpowiadające za poszczególne regiony w Pochven. Wszystko znajdziesz na tej stronie, którą tutaj w tym momencie prezentuję. Link do tej strony wrzucę w opisie do tego materiału. Na koniec powiem kilka zdań na temat tego, na co trzeba uważać w Pochven, jeżeli zdecydujesz się już wlecieć. No po pierwsze, lokal, a przynajmniej jego brak. Działa to dokładnie tak samo jak w Wormholu. Kolejna kwestia, no to NPC. Latają dziko po wszystkich systemach, możesz je spotkać na gejcie, na stacji, na planecie czy słońcu. Jest ich dużo i są dosyć agresywne. Kolejna kwestia to gracze. Tutaj praktycznie co kawałek ktoś stawia jakąś bańkę i w chwili, kiedy będziesz latał z gate'a na gate'a, no to sam wiesz, jak to się skończy. Następna kwestia to efekty w całym regionie. Mamy bonus do repienia remote, czy na shieldzie, czy armorze, ale przede wszystkim jest kara do warp speeda 30% i o połowę mniej targetów możemy namierzyć. No i na koniec obstawa na wormholach. To jest w sumie dosyć istotne w momencie, kiedy będziesz chciał wlecieć, a potem może wylecieć przez wormhola. Tutaj możesz spotkać różnych NPC i oni nie są zbyt przyjaźnie nastawieni, no chyba że sobie nabijesz standing. No i właśnie, standing to jest w sumie chyba najważniejsze, bo żeby funkcjonować w tym regionie i mieszkać w nim, to trzeba wbijać standing do Triglavian. Ten standing daje możliwość później naprawiania się, fitowania czy wykonywania jakichkolwiek standardowych czynności na ich stacjach. Każdy aspekt, który poruszyłem tutaj w tym materiale, jest bardzo dobrze opisany na EVE Wiki. Link do tej strony wrzucę oczywiście w opisie. Można sobie to przetłumaczyć na język polski, jeżeli masz jakąś trudność, ale tak, tutaj znajdziesz informacje na temat właśnie filamentów, na temat standingu, czyli jak dokładnie to działa na stacji i tego, czego się tutaj można spodziewać i co można spotkać. Jest tu jeszcze na dole kilka pomocnych linków, jeżeli chodzi o inne strony związane z Pochven, ale to już zostawiam Tobie na później. Tyle z mojej strony, ja bardzo dziękuję za uwagę, życzę spokojnego latania i do usłyszenia. Cześć!